Co pana zdaniem chciał nam przekazać wczoraj Jarosław Kaczyński, który mówił, że e, i tak, i tak zwyciężymy i że czekają nas bardzo ciekawe wydarzenia w najbliższym czasie?
Jarosław Kaczyński w sytuacjach, w których sytuacja, kontrola wymyka mu się z rąk, z reguły ucieka się do retoryki sugerującej, że za kulisami dzieje się coś dramatycznego, że jakieś wielkie siły właśnie działają.
Inni szatani są tam czynni. Pamiętamy ten cytat.
Działają i to jest, to jest retoryka insynuacji, rozniecania podejrzeń i wprowadzania.
Ale czy to będą tylko insynuacje, czy to się przerodzi pana zdaniem w jakąś um, praktyczną robotę, już mówiąc krótko?
Jeżeli PiS będzie przechodził do opozycji, to będzie utrzymywał swoich sympatyków w przeświadczeniu, że wydarzyła się wielka niesprawiedliwość, że to wynik jakiegoś spisku, że była wielka nieuczciwość. To już się zaczęło z gadaniem o zachowaniu komisji przy referendum i tego będzie więcej.
Ale z drugiej strony Jarosław Kaczyński... Tak, ale Jarosław Kaczyński zawsze to mówił od razu na wieczorze wyborczym, jeżeli miał taką taktykę. Podawał w wątpliwość kwestię uczciwości wyborów albo ich przebiegu. Wczoraj w ogóle takie słowa nie padły.
Nie miał do tego ruchu, dlatego że sam te wybory od A do Z organizował i mają najlepszy wynik. Gdyby nie mieli najlepszego wyniku, to oczywiście taka retoryka byłaby już grana. No ale widzieliśmy wczoraj, że rządowe media podawały komunikat ósme z rzędu zwycięstwo PiSu, tak? Więc to byłoby trochę sprzeczne mówić, że ósmy raz z rzędu zwyciężyliśmy i jednocześnie oszukane są wybory.
Tylko komunikaty niewerbalne były troszeczkę inne.
Oszukane wybory. Więc moim zdaniem tam jeszcze nie zapadła decyzja strategiczna, w co iść. Natomiast ja dobrze wiem, w co oni pójdą, no bo to, no, no, jeżeli będą iść do opozycji, to w retorykę podejrzeń i utwardzają swoich wyborców w poczuciu krzywdy, że władza się nam należała, tylko złe siły nam tą władzę, że tak powiem, ukradły sprzed nosa.
W co pójdą?
No i to nie jest prawda. PiS po prostu rządził osiem lat źle i w tej chwili poprzez odsunięcie od władzy poniesie prawdopodobnie, jak wszystko na to wskazuje, konsekwencje swoich złych rządów, a odspawanie ich od stołków będzie operacją jeszcze bardzo trudną i bolesną, bo się na różne sposoby chytrze pozabezpieczali i jest tam mnóstwo brudów, które trzeba wyświetlić, jak sposób wydawania nietransparentny pieniędzy.
Ja myślę, że opozycja nawet się nie spodziewa, yy, ile różnych niespodzianek może ją spotkać.
Myślę, że wszyscy w opozycji spodziewamy się, że jest tam dużo brudów, które trzeba wyświetlić i my w Konfederacji niecierpliwie czekamy na to, aż jako nowa większość opozycji powołamy sejmowe komisje śledcze po to, żeby wyjaśnić afery PiSu, aferę wizową, aferę zbożową, żeby dowiedzieć się, ile sprzętu zostało wojskowego oddane na Ukrainę i w jaki sposób, żeby dowiedzieć się, na jakiej bazie były w ogóle podejmowane decyzje covidowe o wydaniu miliardów na niepotrzebne nikomu szczepionki i żeby wsadzić do więzienia ludzi, którzy za te wszystkie afery odpowiadają.
Um, Okręg Radomski. To było takie miejsce, które no, wiele kontrowersji wzbudzało.
To kolejny powód do optymizmu.
Mhm. E, mamy tak, siedemdziesiąt pięć tysięcy głosów policzonych. E, Robert Bąkiewicz, jak wiemy, e, startował z list Prawa i Sprawiedliwości. Wie pan na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć miejsc, które miejsce zajął z PiSu?
Słabo podobno mówi.
Ostatnie.
Radosław Fogiel ponad siedem i pół tysiąca, Robert Bąkiewicz, ale dziewięćset trzydzieści głosów, panie pośle.
Ale to nie jest cała lista PiSu. To jest ostatnie spośród...
Pana to cieszy, czy wprost przeciwnie? No szczerze.
Szczerze to, to chyba przyznam, że mam pewną satysfakcję.
Bo?
No bo to jest człowiek, który się w naszej opinii zaprzedał po prostu partii politycznej, której nie warto się zaprzedawać. No. Nie życzę dobrze osobom, które uważam za sprzedawczyków.
I jest pan pewny, że z pana kolegów nikt by się w cudzysłowie nie sprzedał PiSowi, gdyby były rozmowy koalicyjne?
Powiem tak, gdybyśmy rozmawiali jakieś osiem lat temu, powiedziałbym, że jestem pewien i że prawą rękę dałbym za wszystkich uciąć i dziś w studiu u pani siedziałbym bez prawej ręki, bo już się to zdarzyło, że osoby, które weszły z Kukiz piętnaście po dwa tysiące piątym roku, mimo że były bardzo pewne i sprawdzone, nas opuściły.
Mhm.
Złe doświadczenia z ludźmi są elementem uprawiania polityki w demokracji. Ludzie są słabi i niektórzy nie wytrzymują ciśnienia albo po prostu y, tracą zapał i wiarę w realizację swojego programu, idą na skróty, wybierają kasę, stanowiska, popularność medialną, bycie zapraszanym do T V P. Chcę wierzyć, że w tych wyborach nikt taki z naszych list nie wejdzie. W dziewiętnastym roku udało się, nikt z naszych ludzi nie sprzedał się rządowi, nikt się nie sprzedał za stanowiska. Nie wszyscy zostali w naszej Konfederacji, natomiast nikt nie poszedł za stanowiska i kasę i popularność do rządu. Chcę wierzyć, że tym razem będzie tak samo. Natomiast czas pokaże. Mamy krytycznych wyborców, którzy patrzą nam na ręce, którzy analizują nasze ruchy, analizują wyniki głosowań i
Naprawdę pan uważa, że młodzi mężczyźni to są wyborcy krytyczni? To są wyborcy jeszcze bardzo niedoświadczeni, którzy tak o polityce to...
my to widzimy w internecie. Oj, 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 oj. A młode kobiety bardzo doświadczone? Co to za retoryka?
Ale ja w ogóle mówimy w tej chwili o mężczyznach, panie, panie pośle.
A dlaczego tylko o mężczyznach?
Uważa pan, że osiemnastolatek jest osobą, która potrafi analizować dokładnie?
O, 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 męż- o kobietach dobrze albo wcale, a o mężczyznach źle, tak?
Nie, absolutnie. Jestem wielką fanką mężczyzn akurat, więc zupełnie nie.
Osiemnastolatek, czy dziewiętnastolatek, czy dwudziestolatek dzisiaj to młody mężczyzna, który wie, jak na stronie Sejmu znaleźć wyniki wyborów i sprawdzić, czy partia głosowała zgodnie z deklaracjami.
No to budujące akurat. Podobno młodzi poszli w większej liczbie do głosowania wreszcie.
A, a siedemdziesięciolatek głosujący na PiS nie wie, gdzie szukać wyniku wyborów na stronie Sejmu i dlatego można tych ludzi było przez osiem lat oszukiwać. I na przykład w Brukseli poprzeć Fit for pięćdziesiąt pięć, a w Warszawie wywiesić billboard, że się z tym walczy.
Mhm.
W ten sposób na tej hipokryzji PiS ma osiem milionów wyborców, a my półtorej. I to trzeba zmienić.
Czy pan jest zaskoczony tym, że czterdzieści procent wyborców wzięło udział w referendum? To jest wynik zaskakująco dobry, czy właśnie chciałam zapytać, czy czterdzieści procent to jest dla pana dużo, czy jednak najważniejsze jest to, że jest to wynik niewiążący?
Bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo. Jeżeli zagłosowało w tym referendum więcej wyborców niż ma PiS, to to jest sukces PiSu, dlatego że to było od A do Z referendum partyjne. Jeśli chodzi o timing, skorelowanie tego z wyborami po ośmiu lat nierobienia referendów i jeśli chodzi o absurdalne tematy, poza jednym wyjątkiem unijnym pakietem relokacji migrantów, to był temat poważny.
Mhm.
Pozostałe cztery wymyślone sztucznie tylko po to, żeby wyborców polaryzować w kampanii wyborczej. Każdy średnio ogarnięty wyborca to widział i czuł. Wszystkie partie opozycji to mówiły.
Więc no cóż, no nie dziwi mnie to jakoś i, i szczerze współczuję wszystkim, którzy siedzieli w komisjach dzisiaj do rana, albo jeszcze siedzą, licząc wyniki tego referendum, bo dodano im ogromnie dużo dodatkowej pracy i przede wszystkim spowodowano, i o tym trzeba powiedzieć, bardzo dużo złych emocji w komisjach, dlatego że ludzie skakali sobie do oczu o to, czy dostaną te karty, czy je oddadzą, czy podpiszą, czy nie podpiszą, czy ktoś ich zapytał, czy nie zapytał.
No bo to w ogóle nie powinno się wydarzyć. Państwowa Komisja Wyborcza powinna się nie zgodzić chyba na przeprowadzanie tych głosowań jednocześnie.
Nie, to jest, to jest zgodne z prawem i w wielu państwach na świecie, ale państwowa...
Prawem tak, tylko co innego teoria, co innego praktyka. Sam pan mówi, jak ta praktyka wyglądała, no.
Nie, nie, nie. P K W, P K W nie jest od podejmowania decyzji politycznych. Rząd ma...
Ale mogłaby zasugerować, wyda...
O nie, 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 nie.
Nie, ale mogła... Nie, zaraz, no od tego jest P K W. Mogłaby wyrazić swoje wątpliwości. Nie może tego zablokować, ale powiedzieć, że może to rodzić właśnie złe emocje w lokalach.
Nie, nie. Nie zgodzę się, nie zgodzę się. P K W jest od realizowania prawa. Jeżeli rząd ma prawo zwołać referendum, to P K W jest od tego, żeby to wykonać.
Opiniodawczym ciałem P K W także jest, panie pośle.
Natomiast, no to rządowi mogli dać opinię, że ten, ale jak już decyzja zapadła, to oni nie są od tego, żeby robić anarchię w państwie, tylko żeby policzyć.
No właśnie. Mhm.
P K W jest od policzenia wyników wyborów. Jeżeli rząd ma prawo zrobić referendum, to na dobre i na złe. Tak samo jeżeli rząd ma prawo rządzić, to może rządzić dobrze lub źle.
No ale prawda jest taka, żebyśmy już prawdopodobnie znali wyniki wyborów ostateczne, prawie że tak zawsze było.
Tylko tak, ale to, że pół dnia dłużej zaczekamy, czy dzień dłużej zaczekamy, to świat się od tego nie zawali.
Przez referendum nie znamy.
Na tym polega demokracja i w wielu państwach na świecie referenda są robione z wyborami.
Mhm.
To nie jest samo w sobie złe. Rzecz w tym, żeby te refer- Rzecz w tym, żeby te referenda miały sens.
No to co się nie udało tutaj?
Tutaj było to zrobione sztucznie, propagandowo. No pytanie, czy rozebrać płot na granicy, którego nikt nie chce rozebrać, było absurdalne. Pytania tendencyjne z tezą typu, czy chcesz, żeby zrobić tak źle jak za Tuska, były absurdalne, niepotrzebne. PiS po prostu stracił okazję, żeby coś sensownego Polaków zapytać. Polacy dali swój werdykt, nie biorąc udziału często w tym referendum. No i, i tyle. I szkoda więcej nad tym dyskutować, tylko chciałem powiedzieć, że współczucie, znaczy że współczucie, nie współczucie, szacunek dla tych, którzy siedzieli w komisjach i znosili te wszystkie negatywne nastroje, bo <laughs> często byli to ludzie delegowani do komisji przez partie opozycyjne i później wyborcy opozycyjni do członków tych komisji swoje pretensje wygłaszali tak, jakby oni temu byli winni.
No, sytuacja tak, napięta musiała być, to prawda.
Ci, którzy siedzieli w komisjach, nie byli temu winni, a P K W zawiniła w jednej rzeczy, że nie dała bardzo jasnej, pisemnej instrukcji, jak się mają zachować członkowie komisji, żeby też wszyscy, co idą na głosowanie, wiedzieli, jak się mają zachować.
Znaczy ja miałam, może u mnie tak w komisji było. Mhm. No dobrze, ja wiem, bo podawano...
Wydawanie komunikatów w trakcie dnia głosowania, no kuriozalne, pani redaktor.
Tak, no poza tym w T V P bardzo często mówiło się o tym, że członkowie komisji pytają, czy wydać z kartą referendalną, czy nie.
Tym bardziej, że dziennikarze...
No, dość zabawne, szczególnie w obliczu sytuacji, w której pan, jak on się nazywa, Oskar Szafarowicz, taki młodziutki działacz Prawa i Sprawiedliwości, <laughs> wczoraj na Platformę X w trakcie dnia wyborczego wrzucił kartę referendalną z zakreślonymi odpowiedziami.
Szafranowicz. No ale to jest zgodne z prawem.
Nie, to nie jest, to jest łamanie ciszy wyborczej.
Wrzucenie własnej karty referendalnej pani redaktor zdaniem?
Oczywiście, z zaznaczonymi odpowiedziami.
Nie wiem, no to, to by musiał sąd ocenić, czy to jest...
I na przykład wrzucanie zdjęcia, będąc w ogóle członkiem komisji, na przykład, że dzisiaj dzień na zbieranie pistacji, no to wszystko dość...
Ja wiedziałem... Ja widziałem, ja widziałem wielokrotnie, że mnóstwo ludzi umieszczało takie wpisy. Byłbym ostrożny, wie pani, bo zaraz się wszyscy do więzienia powsadzamy za jakieś nic nieznaczące wypowiedzi.
Nie, ja trzeba po prostu uważać, znaczy oczywiście ja nie, nie, nie...
Ten człowiek, o, o którym pani mówi, też nie ma jakiegoś wielkiego politycznego znaczenia. Stał się tutaj... Yy,
No miał być kandydatem do Sejmu. No, no trochę na własne życzenie jest o nim głośno, ale tak, ja się zgadzam, tak, zostawmy go, zdecydowanie go zostawmy.
Zostawmy go. Zostawmy go. Zostawmy go. Zostawmy go. Mamy poważniejsze problemy w państwie niż...
Absolutna zgoda, panie pośle.